Cześć! Woda. Woda to jeden z pięciu żywiołów, a skoro ja mówię o pięciu żywiołach, to znaczy, że chcę was zaprosić na coś niesamowitego i wspaniałego do Teatru Druga Strefa, a to wydarzy się dwudziestego siódmego kwietnia o godzinie dziewiętnastej właśnie w Teatrze Druga Strefa w Warszawie przy ulicy Magazynowej czternaście A, a będzie to niesamowity wernisaż wystawy fotografii Grzegorza Krzyżewskiego pod tytułem Nauka okiem wyobraźni. No, skoro jesteśmy jedynym teatrem w Polsce w dawnym warsztacie samochodowym, to to do czegoś zobowiązuje, więc nasze wernisaże są zawsze inne, zawsze inne i dlatego teraz scenę w czwartek oddajemy naukowcom, wejdą, będą na niej robić niesamowite eksperymenty naukowe. My tego dnia dokonamy niesamowitej fuzji jądrowo-syntezowo-atomowej kultury z nauką, bo także na scenie pojawi się nasza wspaniała trenerka wokalna, wokalistka i kompozytorka Sasza Malackowskaja. Przychodźcie, dwudziestego siódmego kwietnia, godzina dziewiętnasta, Teatr Druga Strefa, wernisaż wystawy fotografii Grzegorza Krzyżewskiego, Nauka okiem wyobraźni. Cześć!